Jeśli myślisz, że kociarze to tylko ludzie od sierści, memów i drapania za uszkiem, to usiądź wygodnie. Bo prawda jest o wiele, wiele gorsza albo lepsza. Zależy, kogo zapytasz. Po pierwsze, kociarz to człowiek, który nie prosi o miłość. On na nią zasługuje. Jeśli kot przychodzi sam, kładzie się na kolanach, wygląda jak miękka chmura z pazurami, to dla kociarza jest największy order wszechświata. I nie, kociarz nie potrzebuje potwierdzeń od ludzi. Kiedyś może, ale teraz? Wystarczy mu jedno spojrzenie kota w trybie akceptuję cię, człowieku. Dwa. Kociarz posiada instynkt przetrwania na poziomie komandosa. Potrafi spać w pozycji niemożliwej, bo kot wybrał trzy czwarte łóżka. Potrafi chodzić po pokoju jak ninja, żeby nie obudzić śpiącej futrzanej krytyki. A umiejętność wykonywania prac domowych z kotem wiszącym na plecach to już czysty sport ekstremalny. Trzy. Kociarz to człowiek, który prowadzi podwójne życie. W pracy udaje normalnego obywatela. W domu rozmawia z kotem jak z przełożonym. Doradza mu, komentuje rzeczywistość, a czasem negocjuje warunki pokojowe dotyczące talerzyka z szynką. Po czwarte, kociarz ma potężny radar energii. Ludzie go męczą, kot go regeneruje. A jeśli ktoś powie, o to tylko zwierzę? Kociarz automatycznie dodaje tę osobę do mentalnej listy nie ufaj. Po piąte, kociarz ma jedną supermoc – obserwowanie detali. Ruch ogona, drżenie wibrysów, mikroprzesunięcie łapki. Dla innych nic. Dla kociarza komunikaty głośniejsze niż syrena alarmowa. To dlatego kociarz i kot dogadują się bez słów. Po prostu patrzą, wiedzą i tyle. Bycie kociarzem nie jest łatwe. Ale to jedyna religia, w której bóstwo śpi osiemnaście godzin, zrzuca rzeczy ze stołu i domaga się posiłków z poziomem pewności siebie, którego my wszyscy zazdrościmy. Jeśli czujesz, że ta diagnoza o kociarzach to trochę ty, zostaw łapkę, udostępnij i wróć jutro po kolejną odsłonę naszej futrzanej prawdy. Twój kot już wie, że powinieneś.
No, mój śpiochu. Wszystko dobrze? Tak cię kocham.